Dziękuję bardzo panu posłowi. Bardzo proszę o zabranie głosu pana posła Antoniego Błądka, Prawo i Sprawiedliwość.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Pani Minister. Z tego miejsca, z polskiego Sejmu powinien promieniować szacunek do emerytów oraz troska o przyszłych emerytów. Sejm powinien wyrażać wdzięczność dla kobiet, które poświęciły swoją karierę, swoje życie zawodowe, oddając swój czas i pracę dla swojej rodziny. Przedłożone sprawozdanie nad projektem ustawy o emeryturach kapitałowych jest jednak zaprzeczeniem tych celów, które powinny być realizowane przez polski rząd i parlament. Nieprzyjęcie zgłaszanych poprawek przez komisję i pozostawienie projektu w brzmieniu przygotowanym przez rząd jest dowodem na to, że ten rząd i koalicja PO-PSL pozostaje głucha na problemy zwykłych ludzi. Brak zapisów dotyczących emerytur małżeńskich oraz brak możliwości dziedziczenia nieograniczonego datą śmierci emeryta jest krzywdzące i niesprawiedliwe. Wyraźna niesprawiedliwość społeczna wynika z faktu, że najbliżsi zmarłego mogą dziedziczyć dorobek jego pracy tylko w przypadku, gdy umrze w okresie pierwszych 3 lat pobierania emerytury. Przekazywanie emerytury zmarłego po tym okresie dla komercyjnych zakładów emerytalnych jest wyraźnym ukłonem w ich stronę. Proszę o wyjaśnienie, czyje więc interesy ma realizować proponowana ustawa? Emerytów i ich najbliższych, czy może interesy zakładów emerytalnych? Chciałbym się dowiedzieć, dlaczego Platforma, która jeszcze do niedawna popierała emerytury małżeńskie, obecnie jest im tak bardzo przeciwna. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.